Dzień dobry. Jesteśmy coraz bliżej tego niezwykłego okresu, który nazywamy Bożym Narodzeniem. Czy potrafimy sobie wyobrazić, że jesteśmy w miejscu, w Betlejem, w czasie tego pierwszego Bożego Narodzenia? Że możemy spojrzeć na prawdziwego Jezusa leżącego w żłobku? Trudno to sobie wyobrazić, prawda? A może się mylę? Święta Bożego Narodzenia stały się dla nas jednym wielkim rytuałem. Proszę mnie dobrze zrozumieć. Ale cały ten sztafaż, śnieg, choinka, prezenty, jemioła, sianko pod obrusem, 12 tradycyjnych potraw, zjazd rodzinny, kolędowanie, jasełka w kościele jest trochę wyidealizowany i przesłodzony. W dodatku te zwyczaje datują się na wczesne średniowiecze, jak jasełka, czy XIX wiek, jak choinka. Przenieśmy się więc w czasie do pierwszego Bożego Narodzenia. W betlejemskiej stajence lub grocie utrzymuje się silna woń. Tyle, że nie pierników, a zwierząt. Nie ma śniegu, jest prażące słońce. Właśnie tam Maria powiła syna, a przy porodzie nie obeszło się bez bólu i krzyku. I nie była to sala szpitalna, czy chociażby czyste łóżko we własnym domu. Maria rodziła w siermiężnych, polowych warunkach. W takich okolicznościach Bóg zesłał na świat swego Syna, bo chciał nam coś przekazać. Jak sądzisz, co takiego chciał nam powiedzieć? Dobrze.